Ale kończę szczerze, patrz kurwa, jeden nałogowiec tutaj.
Zibi.
I na forum jutro ma być.
Będzie.
Ja! Tak ostatnio pamiętasz z Nesty takie kurwa pokrzywione było.
Ej, no bo kurwa z nim żeśmy się schylili, żeby was kurwa było widać. Nie ma to jak kurwa zimny lech. <laughs> Kurwa.
Co kurwa?
Ale Dariusz ta filmik mnie rozpierdolił, nie?
On P B M K P?
Nie ma to jak kurwa zimny lech. Brawo? Nie. Seat. Nie.
Ja.
Co to było? Seat.
Nie, nie, nie rozróżniasz brawo od tata?
A w tym stanie już nie.
No tak.
Zibi, dawaj jakaś freestyla.
Yo motherfucker fucker fucker.
Kto jest panem tego domu? Ryba, jak Kasi nie ma w domu. Dawaj teraz na rybę. A tu dla Kasi, jak Kasia będzie oglądała, ryba napierdala browary.
Cześć kochanie. <laughs>
Pan domu. Bo, ka bo ryby tu nie ma. Znaczy, bo, bo Kasi od ryby tu nie ma. Kurwa, pojebało mi się.
Jak to włączy silnik, żeby mi palucha ogrzać.
Dariusz.
<laughs> To dobra, to możemy włączyć, będzie mi kurwa teraz coraz cieplej palucha. Czemu nie zrobimy takiej galerii użytkownika na przykład?
A jak oni pojechali? Oni się, oni się chyba rozjebali tym autem, kurwa.
Ale jakiej galerii użytkownika? Zadzwoniliby.
Nie ma fotek grupowych, kurwa.
Przepraszam?
Jak się fez rozjebali, to już nie ma kto zadzwonić.
No ale czemu nie ma fotek grupowych?
Zawsze są auta.
Nie ma takiego picia.
No ale co to jest? To jest... Nie dziadzie, to nie napisał dziadzie.
Maniek, ale ile?
Gregory napisał.
Nie napisał dziadzie, coś.
Od sierpnia forum i powiem ci, że zajebiście mi się podoba. Rozrosło się w kurwa w fest. Widziałeś mojego brata? Zalogował się, kurwa.
Gdzie on, który to jest?
Który to jest?
Zielarz.
Zielarz?
Ziela?
Kurwa, to muszę napisać siemano zielarzu.
Ciekawe czemu.
Ja mu napisałem, może by się tak kurwa przywitał.
A ile ma lat? A ile ma lat?
dwadzieścia pięć.
O, to chuj, to, to, to zakumplujemy się.
Też robi na grubie tak jak ty, kurwa.
To, to tym bardziej zakumplujemy się.
No sobie plecy pod prysznicem nagrzali.
Ryba też młotkiem napierdala wszystko.
No to, no kurwa, tak to mijemy.
Ej, ale też w Rudzie Śląskiej tak jak ty.
A kaj, na wi...
Nie, on robi na...
Na tym, na tej drugiej kopalni.
Tu przy autostradzie zaraz, jak to się nazywa?
No to kurwa na Wujku, znaczy na Śląsku robi sobie przy autostradzie do piśmi.
No to ty robisz z nim na autostradzie? Znaczy przy, na kopalni?
Przy A cztery robię, na Śląsku.
No, no to on też tam robi.
Ja to się muszę zielarzem zakumplować, kurwa.
A on robi dopiero dwa miesiące.
A on się nawet nie, on się nawet nie przywitał nawet.
No bo ja mu napisałem, że ma się chuj przywitać, kurwa, nie?
Jak... Jak przychodzi to...
Albo się przywitał, kurwa. Albo
Nie, bo mu napisałem, że masz, może byś się tak kurwa przywitał, nie?
Nie, to jutro przyjdę, siema zielarz, który to jest? Każdy jest. Siema zielarz, każdy jest. No to on napiszę mu tak.
Ostatnio z nimi, z jego teściową waliłem do ryja. Wódę.
To możemy, czemu nie przyjechał zielarz?
Wojta gdzieś z teściową i ze swoją pojechali.
A kurwa, to szkoda.
Na weekend.
Zielarz to zioma.
No on jara jak pojebany, nie gorzej, więcej ode mnie.
No to dobrze no. To będzie jeszcze lepsze pół wyjście. <laughs>
Kurwa, co, co one się tam palili?